Nagrywa się, nagrywa się. No i weź. Tam niebo nagra jeszcze, ja idę. Pójdę puszczę.
No to ja już patrzę. No.
Jak się boi, to pokój daje, nie? Ale poszły, kurwa.
No.
No, branie, no Elbląg, no ty wiecie, już puścili z 3 godziny temu, nie? No, a ten obranie puścili, nie? To tam nie byli. Ja to jaki to tam w środku.
Nagraj odlot. Gdzie one są? Czy nie ma ich?
Nie ma. Tam kilka sztuk.
Nie było.
Witamy panowie serdecznie w niedzielę wszystkich i powiemy tak. Panowie, przyjechali do mnie hodowcy spod Gdańska. Dobrze akurat, pokazywałem im gołąbki, byli na rynku. Tu dla Przemka kupiłem od nich samiczkę. Nie obchodzi nas, czy to lata, czy nie lata. Kolega powiedział, że to jest z lotu, ale tak wygląda. Pasiata, tam nie mówimy ile daliśmy, ale praktycznie urwał na szczęście. Ale panowie, mam dla was niespodziankę. Wchodzę do gołębnika, pokazuję im pocztowe, a tu siedzi dzikus mój, czyli dachowiec. Chodź tutaj. Oni jadą. Ile macie do domu gdzieś? 60 km. Panowie, ten co był lotowany w nocy i ostatnio z moimi. Dwie skówki, leci do Gdańska. Weź go włóż w klatkę. Na dwóch skówkach, brudne nogi. Oni go puszczą w Gdańsku. Nieważne, kolego, czy będzie padało, czy burza, czy brzmiło. Puszczacie go. To jest weteran. Akurat mi się fartnęło. I jeszcze mam dla Was niespodziankę, panowie. Dzisiaj będzie mój film, jak gołębie braniewskie, czyli 0,55 oddział, puszcza nasze gołąbki, czyli moje też 4. Zostały puszczone z 350 km 10 minut temu, czyli o godzinie 9 rano. Kabina cwaniaków, czyli malborska, puścili o 6:57. Życzę im dobrego lotu, nie? Zajebistego im życzę lotu. Dzisiaj się przetrą bardzo mocno gołębie. Przyjdą mocne gołębie, bo jest pogoda do dupy, za przeproszeniem. Mam rację? Jaka pogoda?
Tak, słaba.
Jest zimno, chmury idą, zobaczcie panowie, trochę mrzawi. No jest zimno, jest zimno, jest wiatr. No jest nieciekawie. Puściłem tu parę sztuk pochmurno. Nasze poszły o godzinie 9. Zobaczymy, co będzie. Będzie film z puszczenia ogólnie. I tak to wygląda. Pocztowe mam zamknięte. Idę karmić, panowie.
Ze mną troszkę porozmawiali, pokazałem im już tu nie pierwszy raz. Przyjechali. Tu od kolegi kiedyś brałem bociany, to później on je zabrał z powrotem. Byłem też u niego, w porządku kolega, tutaj hodowca. Skąd pochodzisz?
Witam, Gdańska.
Pozdrawiasz kogoś?
Żonę.
A narzeczono?
Narzeczonej nie mam.
<laughs> Tutaj, o to jest jakie gołębie? Mistrz pocztowych, tak jesteś czy nie? Czy wysokolotnych?
Ale to w 83 roku. A teraz hoduję ozdobne.
Ozdobne, nie?
Ozdobne.
Dobra panowie, nie ma co tutaj przeginać. Czekamy na gołąbki, damy wam znać jeszcze na następnym odcinku dzisiejszym. Posklejam to. Trzymajcie kciuki, nie? Co tam wam jeszcze mam powiedzieć? Gołębie zostały puszczone, koczek jedzie do Gdańska i tyle, nie? Do zobaczenia na następnych filmach. A i tutaj chciałem pozdrowić jeszcze kolegę. Później powiem skąd dokładnie, bo nie pamiętam. Zabiera ode mnie 15 par Budapesztów końciatych. Już mu wczoraj parę zaznaczyłem, odłożyłem. Jeszcze tutaj dzisiaj już zaznaczone są. Budapeszty końciate wyjeżdżają. W czwartek je wysyłam. Nie pamiętam teraz, o tu już jest para zaznaczone na kropkach. Tu poznaczyłem, że na plecach jest. Nie siedzi teraz, wczoraj siedział. Nie zaznaczyłem go, ale on będzie siedział. Tam już 5 par odłożyłem. Tam zostanie mi chyba z 4 pary. Jak jest 38. Młode takie o, młodziaki są. Zobaczcie. Podrzucę później, o tu już poznaczyłem, które. Jest chyba 16 młodych. Tu jest młodziutki. I Budapeszty wyjeżdżają już w czwartek. Zostanie ich parę sztuk. Tak to wygląda. Dobra, pozdrawiam. Później dogramy coś jeszcze. Witam panowie, jest godzina 10:10. Gołąbki lecą godzina 10 minut. Otworzyłem pocztowe, miałem je otwierać, ale patrzcie jak dają. Chodziły troszkę sobie po dachu. Teraz obrządki zrobiłem, już mam wszystko poobrządzane. A siory dają. To z 15, 20. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. To 21 oczko lata w powietrzu. O tu są. Pocztowe. Młodziaki. Od kolegi Areczka. O, tam jakieś idą gołębie jakieś, ale to nie szkodzi. Zobaczcie jak dają. Asiory. Asiory.
Rodzynki dopiero przyjadą, panowie. Za 3 tygodnie z Niemiec. To są asy, a rodzynki dopiero dojadą. Kratę ściągam już w środę. Deskę im zrobię w locie, tylko będą miały wlot i nic więcej. I chciał usiąść. Całe niebo. Patrzcie, jak siadają. Jeden. Schodzą się normalnie. W środę je puszczę z moimi pocztowymi. Zobaczymy, co one potrafią. Są puszczone na głodnego. Karma jest już zabierana. Tylko jest teraz nasypana. Już nie karmimy na dachu, bo szybko można chorobę nabawić się. Jeszcze raz, dwa, trzy, może cztery w powietrzu. Jo, cztery. Tu dwa i z tyłu zaraz dwa będą. Nie, pięć. O, tu jeden. A, nie da rady, panowie, nie da rady. O, i tu leci. Widzieliście? Nie dał rady. Jeszcze niektóre nie mają siły tak, żeby latać. O, tutaj. Usiadł na dół. O, tu siada z góry. Kolejny siada z góry. Kolejny z góry. Jeszcze jeden. Usiadł na lampę. Gołębie szybko odeszły. Dzwoniłem tam. Nawet nie było widać, jak odeszły. Pogoda, panowie, taka pochmurna. Wieje zimno, w kurtce jestem zimowej. Z 28 mam 27 gołębi. Nie wiem po dzisiejszym dniu ile będzie, ale tyle samo. Jeszcze coś w powietrzu jest. A tu jeszcze świruje.
Nie ma czerwonego, takiego starszego. Dobra, pauzujemy. Witamy panowie. Dalej nagrywamy. Jest 11:10, ale coś wam pokażę zaraz. Tu jest płowy, tu jest czerwony. Czerwony przyszedł, panowie, już tu krążył. Myślałem, że to jest ten. Siedzi tam na hali. Proszę, tu jest czerwony. No, powiem wam, że jak przyjdzie, to szacunek dla tego gołębia. 3 dni go nie było. Błądził. Jeszcze dogramy, jak przyjdzie. Próbował tu zejść, widziałem przez okno. Siedzi tam, to on jest. On był najstarszy. Tu siedzi. Będzie 100%. Aż sam jestem pod wrażeniem, panowie. On ma troszkę białego koło dzioba. Płowy jest w środku i tutaj chodzi jeden. Część już gołąbków weszła. Nasze lecą ponad 2 godziny. Elbląg jeszcze nie ma gołębi. A Darka dzwoniłem, czekają. Powinny się zaraz pokazywać. Da mi znać. Dobra, panowie. Jest i ostatnia zguba, panowie. Przyjrzę się temu gołębiowi. Arek mówił, że wrócą wszystkie po paru dniach, jak ktoś zginie. Miał rację. Arek, miałeś rację, że wrócą. Jest czerwony. Witamy panowie, jest godzina 11:30. Jest ten czerwony. Tu gołąbki sobie chodzą, on tu nie jest. Zaraz go pokażę.
Tu jest jeden mój czerwony i płowy, a ten czerwony jest tutaj. Tak, powinien mieć zieloną obrączkę. Ma zieloną obrączkę, proszę Państwa. Mam 100% gołębi. Tu jest czerwony, miałem tylko dwa w gołębniku, płowego i czerwonego. Czerwony zginął. A dwa są tutaj. Płowy i czerwony. Panowie, mam 28 sztuk, 100% gołąbków. Jestem bardzo zadowolony z tych gołębi. Czerwonego brakowało. Bo jakby brakowało siwego czy ciemnego, to bym nie wiedział. Bym wiedział, że tylko sztuki brakuje. Gdzie ten czerwony gdzieś tutaj łaził. Gdzieś przeskoczył. Dwa jeszcze w powietrzu, ale pokazuję. Raz, dwa. I chyba tu wskoczył na woliernię. O, tutaj jest. Widzicie? Tego brakowało. Arka na skówce mojej, widzicie? Gołębi jest 100%. Dobra, idę do domu. Pozdrawiam serdecznie z pocztowych, jestem bardzo zadowolony. Trzeba mieć, panowie, po prostu dobre gołębie i do nich odpowiednio podchodzić. Gołąb czuje, tak samo jak i wie, gdzie ma wracać. Jak mu niedobrze, to i nie wraca. Taka prawda. O, tu jakieś dwa jeszcze schodzą, bo się zerwały. Tu w powietrzu. Dobra. Gołębi jest 100% pocztowych, panowie. Asy są w 100%. Jeszcze tylko cukierki, czyli rodzynki jak dojadą i parę tych moich. Zobaczymy, czy te moje 4 asy dadzą radę. A i czy ten puszczony będzie dacharz wróci w ogóle, nie? Ale ja się nie martwię, że jak on nie wróci, to będę miał z nim święty spokój. A on może wrócić 60 ponad kilometrów samochodem. Może troszkę, może więcej, mniej. Nie wiem. Pozdrawiamy. Już tu nie będę nagrywał. Tu jeszcze dwa świry chodzą. Pozdro. Witamy panowie. Już czekamy na gołąbki. Powinny lada moment albo za jakiś czas spadać. Widoczność mam dobrą. Jestem po obiadku. Jest godzina 12:34. Ciasteczko, kawka i czekamy. Kurtkę musiałem ubrać, bo jest trochę, zaczęło trochę padać, panowie. Pada, zobaczcie. Żeby nie było na kałuży, to pokażę.
Zaczyna padać. Troszkę już pada, już troszkę czasu pada. No ale jeszcze nikt nie ma w Braniewie, ale Braniewo jest 40 km dalej. No dostanę i tak cynk, jak już ktoś będzie miał. Tam gdzie ładowałem, to nikt mi nie da znać. Ale to damy radę, panowie. Czekamy. Dobra, pozdrawiamy. Zobaczymy, co cztery asy pokażą. Pozdro. Pojnik, panowie, jest pierwszy gołąb. Myłem pudełko, żeby im dać elektrolit. Mam pierwszego gołębia. Jest godzina. Pierwszy jest. Chodź, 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 chodź. Samica przyszła. Kolego, oglądałeś, to miałeś w ręku samiczkę, proszę, z gumą. Jest pierwszy gołąb. Elektrolit im rozrabiałem. Zaraz pokażę, która godzina. Mamy pierwszego gołębia. On jest bardzo dobra. Lotniczka. Która jest? 46. 44 usiadła. 45. Pokaż godzinę. Tu jest. 12:46. Jest pierwszy gołąb, panowie. Dobra, idę im szybko dać wodę. Kurczę, nie widziałem. Widziałem, jak branieckie szły gołębie. Dobra, pauzujemy, szybko daję im wodę. Opukaj mi ten pojnik. Opukaj go! Co opukać? Umyj. W zlewie jest, normalnie jak garek umyjesz. Znowu nie widziałem, jak siadała. Gołębie już się pokazują, panowie. Duże stado widziałem, poszło na Braniewo. Tu dwa kolejne idą, ale to nie moje. Bardzo wysoko idą gołębie. Patrzcie, idą tu. Braniewskie lotowe. Braniewskie. Do samca przyszło. Zobaczcie, jak samiec się cieszy. Tu w rogu jest ona. Chyba jedna jest. Tu w rogu jest ona. Ale zaczęło lać. Panowie, leje ostro deszcz. Dobra, daję tą wodę. O kolejne cztery, panowie, na Braniewo. Dziękuję ci.
Ale nie wiem, w środku mam to?
Też w środku opukaj cię.
Ale nie mogę otworzyć tego.
To co ty trzymasz, kury czy kaczki?
No, ty.
Pojnika. Odkręcasz, pach.
No, nie miałam siły po prostu.
Na siłownię.
No.
Kochanie, na siłownię. Muszę cię podszkolić, widzę trochę.
Ja, żebym cię podszkoliła, mam powiedzieć kiedy?
No.
No.
Cisza, panowie, cisza, cisza.
Dobra, zadzwonimy do kolegi Pszczołowskiego, że mam jednego. 44 po. Jest biała głowa, panowie. Dzwoniłem do prezesa i widziałem, z Braniewa przyszła. Jest biała głowa. Ale leje tak deszcz, że się w pale nie mieści. Mamy dwa. Mamy dwa gołąbki. Minęło parę minut. No nie wiem. I cisza, ale leje deszcz strasznie. Włączymy auto. Cisza, cisza. Nic nie widać, jeszcze dwa gołębie. Wracają się, widzę gołębie parę sztuk. Z powrotem. Wychodzi pierwsza. 12:59. W radiu 12:59. Dobra, pauzujemy, nie? Czekamy dalej, ale leje deszcz, panowie. Jeszcze z jajek para, całej pary nie ma. Groszki i siwego. Jest siwy, panowie, i biała głowa wyskoczyła. Nie spojrzałem. Jest kolejny. Na jajka. Chodź, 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 chodź. Biała głowa wyskoczyła. Chodź, chodź, chodź. Samczyk. Trzeci. Chodź, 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 chodź. Biała główka wyskoczyła. <coughs> Nie spojrzałem. Na jajka powinien iść. Ze skówką. Jest tutaj samiec. Ale mokry. Mamy trzy. Jeszcze samica. Zaraz pójdzie na jajka.
Biała głowa czemu wyskoczyła? Nie spojrzałem, patrzyłem coś w telefonie na film. Nawet nie widziałem, jak spadł. Panowie. Ale ona coś ma z ogonem, jak to się ogon wyrwał kawałek. Później pokażę. Mamy trzy gołębie, panowie. Trzy gołębie. Przestało troszkę padać, ale jeszcze pada. Jeszcze pada. Gdzie ta samica? Ta samica ostatnio nie była na locie. Siwy dał plamę, nie? Ostatnio był, panowie, chyba razem z tą siwką. Ale nie ma tragedii, nie ma tragedii, panowie. Moje przybłędy nowym pociągiem, czyli nową kabiną, nową sekcją, jakoś dają radę, panowie. Jest 13:03. 13:02 siad. Ona była gdzieś przed pierwszą, ale wyskoczyła. Coś ma z ogonem nie tak, bo pół ogona nie ma. Nawet nie wiedziałem, odrasta jej. 13:03. Trzeci gołąb, 13:02 usiadł. Jeszcze jedna samica. To jest roczna. Zaraz pokażemy, jak siwy siedzi na jajku jednym. Zaraz mu dam swoje jajka. Swoje jego. Właś! Jak ona wyskoczyła? Albo drzwi miałem uchylone może, bo nie widziałem, tu coś patrzyłem w telefonie. Ale już była w gołębniku, to i tak by się odbiła. Tak by się odbiła. A już samiec, już ją woła. Ten białolot. Mhm. Jeszcze chwilkę poczekamy. Przyjdzie groszka, to przyjdzie. Ostatnio też ona się spóźniła? Chyba tak, nie pamiętam już. Kawa wystygła. Drzwi całe, panowie, mokre. Nawet nie zamykałem, pokażę wam. No jak to można zamknąć drzwi? Wszystko mokre. Czekamy na ptaki. Ona mnie wołała i panowie, ona się pyta, skąd gołębie leciały. Powiedziałem jej, nie z jakiej miejscowości, tylko mówię, z granicy niemieckiej. Ona, jak to pierwszy raz? Ja mówię, no pierwszy raz. To skąd to wiedziały, że mają przylecieć? A ty skąd wiesz, a ja mówię, a skąd ty wiesz, że masz przyjść tutaj na Radomską? Taka polityka, panowie, coś mają gołębie i wracają.
W ogóle nie zmęczone. Dobra, pauzujemy, zaraz pokażemy tego na jajkach. Jestem, panowie, w gołębniku, mam 3 gołąbki. Nie jest najgorzej. Pokażę ten samczyk, co wrócił. Siedzi już na jajku jednym. Zaraz mu oddam jego jajka. Coś ma na nosku. Tu mam jego jajka. Które to były zaznaczone jego jajka? Te i te. Bo tu też siedzi pocztowa. Już ci oddaję. Siedzisz? To było jakieś jedno jajko. Coś ma na nosku. Dobra, panowie, jest po pierwszej. Jest po pierwszej. Nie ma groszki. Później jak coś, to dogramy. Mam 3 gołąbki. Budapesztu później poznaczę, które, bo jadą do kolegi. W czwartek je wysyłam. 15 par. Dobra, pozdrawiam. Panowie, o, idziemy do młodych. Policzymy młodych, zamkniemy młodziaki. Zobaczymy ile, bo widzę, że wszystkie młodziaki powchodziły. Pozdrawiam. Z gołębnika Budapesztów. Witamy panowie. Jestem u pocztowych młodych. Jest 28 sztuk. Tego nie było z tym krawacikiem. Na 100%, bo czerwony ten był w rogu. Nie było tego. 3 dni go nie było. Mam tak. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 sztuk. 28 sztuk puściłem. Mają wodę. Gołębie już są zamknięte. Nie wyjdą. Powchodziły. Niech sobie odpoczywają. 28 miałem, 29 kolega zabrał. Bestii tamtej nie było. Od razu kapnąłem się, której nie ma. Taki starszy był. Arek, poznajesz go? On ma koło oka, o tego nie było. 3 dni cię nie było. Siedziałeś, gdzie przyjdą, co? Koło oka jeszcze ma takie białe. Tamten był. Na dniach je zaszczepię. Dzisiaj miałem szczepić, ale jest pogoda kiepska. Muszę pogadać z kolegą. Tu już Budapeszty są odłożone pary. Konciate. Tam jeszcze poznaczę. Na dzisiaj kończymy. Jeszcze za chwilkę zobaczymy, panowie, czy tam jakieś doszły gołąbki, czy nie doszły.
Tu jeszcze takim zrobimy, żeby się nie bały. Niech sobie odpoczywają. Dobra, pozdrawiamy panowie. Jak coś tam będzie, jeszcze chwilkę dogramy w moim gołębniku pocztowych. Jak nic nie będzie, to nic nie będziemy dogrywać. Kura jak siedziała, tak siedzi. Niech se siedzą. Dobra, do zobaczenia panowie. Do następnych filmów. Dzięki za komentarze. Tam poczytałem. Na dniach poodpisuję wam. Te mam zamknięte koczki moje wszystkie. To coś tam dostają dzisiaj. A deszcz pada. Zaraz się poprzewijają. Dobra, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia. Lot udany, 90% w gołębniku. Tamta samica dojdzie, jak dzisiaj. Jak teraz za chwilkę jej nie będzie, to dogramy ją jutro, że była. Pozdrawiam.